Mistrzyni Warszawy, pierwsza historyczna mistrzyni Warszawy, Pola Rogala. No właśnie, pierwsza historyczna, bo mistrzem Warszawy może być każdy, ale pierwszym nikt. Jakie to uczucie?
Niesamowite, tym bardziej, że jestem warszawianką, mieszkam na warszawskich Bielanach. Jejku, niesamowicie się cieszę. Były to dla mnie bardzo ważne zawody. Był to przede wszystkim dla mnie sprawdzian psychiczny, startowy, ponieważ nie startowałam od akademickich Mistrzostw Europy. Mija pół roku i czuję się naprawdę bardzo dobrze. Ring to jest moje miejsce i jak nie ona, to ja nie wiem, gdzie mam być.
I ta przerwa, powiedz, czym była spowodowana w takim razie? No bo też faktycznie imprez centralnych może brakowało, ale grandy były.
Były grandy, ja się szykowałam do Mistrzostw Świata i tych w Sarajewie, w K1, tak samo jak i tych w Turcji, w full kontakcie. Niestety nie pojechałam ani na jedno, ani na drugie ze względów politycznych.
Co to za względy?
Oj, raczej nie będę się rozwijała na ten temat. Z szacunku do trenerów i do całego Polskiego Związku, który jest niesamowity, który ma niesamowitą organizację, dlatego też przemilczę to.
Pola, jak w ogóle z frekwencją w twojej kategorii wagowej? Ile walk musiałaś stoczyć? Czy jesteś zadowolona z tej ilości walk?
Tak, moja kategoria wagowa była najbardziej obsadzona. Stoczyłam dwie walki, tak samo jak i na Mistrzostwach Warszawy, jak i na innych zawodach. Kategoria do 56 i do 65 jest najbardziej obstawioną kategorią wagową kobiet, więc jestem mega zadowolona.
Pola, ten rok już można powiedzieć, że się kończy. Następny, jakie imprezy planujesz obskoczyć?
Wszystkie, wszystkie możliwe.
Oriental też?
Też.
No to Pola, czekamy w takim razie. Była już jakaś kobieta, która zdobyła wszystkie złota?
Jeszcze nie było, chciałabym być pierwszą.
No to w takim razie życzymy ci powodzenia. Pola Rogala, dziękuję bardzo.
Dziękuję również.